Jeśli chodzi o jodły, ważne jest, żeby przed zakupem poprosić sprzedawcę o odpowiednie docięcie drzewka. Często te jodły mają bardzo rozbudowany dolny odcinek pnia. Często niektórzy sprzedawcy próbują to ociosia, ociosać siekierą. Wtedy zrywamy tą warstwę żywej tkanki, która służy roślinie do pobierania wody. Lepiej jest tą choineczkę uciąć w taki sposób, żeby ta warstwa łyka naokoło pomogła roślinie pociągnąć większą ilość wody ze zbiornika w stojaku. Dzięki temu ta roślina będzie miała lepsze warunki, przez jakiś czas będzie tą wodę ciągnęła. Często takie cięcie jest stare, zabrudzone i w tym przypadku ona w odpowiedni sposób nie będzie pobierała tej wody. Dlatego ważne jest, żeby to zrobić na świeżo, nawet samemu w domu przy pomocy zwykłej piłki. Po więcej porad zapraszam Was na kanał Murator Ogroduje.